Dzień dobry, cześć, dobry wieczór. Miło mi ponownie spotkać się z Wami w kolejnym podcaście na kanale Inter Podkarpacie TV. Bardzo się cieszę, że nasz pierwszy podcast, w którym poruszaliśmy problem sióstr dominikanek z miejscowości Nozdrzec, spotkał się z takim szerokim odzewem. Dziękuję Wam za każde udostępnienie posta na naszym fanpage'u na Facebooku. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o zdrowiu dzieci i młodzieży wraz z Lidią Jabłońską, pielęgniarką. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, witam wszystkich.
No właśnie, jak to jest z tym zdrowiem dzieci? Jest dobrze, jest źle? Jak byś to oceniła?
Muszę niestety powiedzieć, że kondycja zdrowotna obecnie dzieci i młodzieży w Polsce nie jest zadowalająca. Obecny stan zdrowia niestety będzie rzutował na przyszłość Polski, bo głównie będę tu mówiła o Polsce. Wyniki sprawności fizycznej dzieci i młodzieży w Polsce według ostatnich badań przeprowadzonych przez AWF, czyli Akademię Wychowania Fizycznego, wskazują, że ponad 90% dzieci ma niewystarczające kompetencje ruchowe, czyli nie potrafi prawidłowo biegać, skakać czy rzucać piłką. Wiąże to się głównie z siedzącym trybem życia dzieci, rodziców, opiekunów. Coraz częściej i coraz młodsze dzieci sięgają po telefony, tablety czy komputery. Młodzież zapytana, jaki sport najczęściej uprawia, stwierdza, że e-sport, czyli po prostu gra w gry komputerowe.
Czyli jak rozumiem, główny powód tutaj tych problemów dzieci i młodzieży to jest coraz częściej siedzący tryb życia spowodowany częstym korzystaniem ze smartfonów oraz z innych nośników elektronicznych.
Dokładnie. Z drugiej strony mamy też dzieci, które chorują na choroby przewlekłe. Mniej więcej 27% dzieci do 14 roku życia zmaga się z chorobami przewlekłymi typu astma, cukrzyca, czy też na przykład z niepełnosprawnością fizyczną bądź też psychoruchową. W sumie co czwarte może dziecko w Polsce ma jakiś problem zdrowotny lub chorobę przewlekłą. Innym problemem są występujące w wieku dziecięcym choroby ostre, szczególnie w sezonie jesienno-zimowym.
A czy to jest tak, że są takie okresy w roku, że dzieci, nie wiem, mniej chorują na przykład latem, a więcej zimą?
Tak, dokładnie. Zachorowalność na choroby ostre jest powiązana z okresem w roku szkolnym przeważnie. Wakacje właśnie są tym czasem, kiedy dzieci mniej chorują, szczególnie choroby infekcyjne. Jest ładna pogoda, dzieci nie stykają się ze sobą w szkołach, przedszkolach i żłobkach, więc mniej chorują. Natomiast sezon jesienno-zimowy jest gorsza pogoda, powiedzmy pada deszcz, częstsze są przeziębienia i różne tego typu choroby.
Czyli jak rozumiem, możemy tutaj tak to chorowanie podzielić trochę na takie okresy, że zimą na co innego dzieci chorują, latem jest coś innego, wiosną coś innego i jesienią coś innego.
Tak. Dokładnie. Mniej więcej w sezonie jesienno-zimowym głównie są to infekcje górnych i dolnych dróg oddechowych, między innymi zapalenie gardła, tchawicy, krtani, płuc, nieżyty żołądkowo-jelitowe, czyli po prostu biegunki. I mamy też zatrucia tlenkiem węgla. To właśnie sprzyja ten okres jesienno-zimowy, natomiast w okresie letnim bardziej może jakiś udar słoneczny się zdarzyć, użądlenia przez różne owady, omdlenia, z tym, że omdlenia zdarzają się też w ciągu całego roku szkolnego, jest to też powiązane ze stresem w szkole. Poza sezonem i w sumie w ciągu całego roku kalendarzowego możemy się spotkać na oddziale pediatrycznym również z infekcjami układu moczowego, z dziećmi po drgawkach gorączkowych lub neurologiczne po prostu dzieci. Występują bóle głowy, bóle brzucha, zdarza się zapalenie wyrostka robaczkowego, duszności, jakieś zmiany na skórze, alergie, choroby pasożytnicze i myślę, że też ważnym problemem właśnie w dziedzinie pielęgniarstwa jest przypadkowe lub celowe spożycie leków bądź innych środków chemicznych. I mamy też choroby zakaźne typu różyczka, ospa. To wiadomo, są kontaktowe choroby, kiedy dzieci się ze sobą częściej stykają, wtedy one bardziej występują.
Ale to są choroby, które wydaje mi się, no, trzeba przejść, bo później w życiu dorosłym, jeżeli się one pojawią, to mogą mieć znacznie poważniejszy przebieg.
Tak, owszem. Choroby tak zwane okresu dziecięcego przechodzone w dorosłości niosą za sobą gorsze powikłania. Natomiast nie można też powiedzieć, że dzieci, które przechorują je w dzieciństwie, przejdą je bez żadnych powikłań, bo powikłania zdarzają się mogą zdarzyć się w każdej chorobie. Choroba może przebiec łagodnie albo w postaci ciężkiej. Tego nie da się nigdy przewidzieć. Natomiast taka sytuacja, że rodzice zabierają dziecko na tak zwane ospa party, bo na przykład jedno dziecko z grupy przedszkolnej czy szkolnej ma tą chorobę, jest zachowaniem skrajnie nieodpowiedzialnym. Natomiast jeżeli dzieci, wiadomo, w trakcie stykania się ze sobą zarażą się daną chorobą, raczej przechodzą ją łagodnie albo tak umiarkowanie. Rzadko kiedy trafiają do szpitala.
Bo tutaj wymieniłaś też różne choroby właśnie, a ponieważ jesteśmy w okresie jeszcze zimowym, to chciałem właśnie zapytać, jakie są te najczęstsze choroby, z którymi dzieci trafiają na oddziały szpitalne?
Najczęstsze choroby to, tak jak już wcześniej wspomniałam, w tym momencie są to infekcje górnych i dolnych dróg oddechowych i w sumie nieżyty żołądkowo-jelitowe, jeżeli mówimy o tym okresie obecnie i właśnie o tym zatruciu tlenkiem węgla. Natomiast Zdarzają się. Choroby ogólnie, z którymi dzieci przychodzą, można też podzielić na wirusowe, bakteryjne i grzybicze, czyli mamy wirusowe, głównie teraz będzie niedługo królować grypa. Na razie jeszcze nie mamy, ale będzie coś takiego jak bostonka, czyli choroba dłoni, stóp i jamy ustnej, wywołana przez wirus Coxsackie. Pewnie pojawi się wśród niemowląt tak zwana trzydniówka, czyli dzieci gorączkują 3 dni i po 3 dniach pojawia się wysypka. Natomiast gorączka w tym momencie ustępuje. Stykamy się cały czas i spotykamy z mononukleozą, też chorobą wirusową, w sumie rumieniem zakaźnym co jakiś czas. Bakteryjne natomiast anginy. Zdarza się też salmonella, bardziej może w sezonie letnim, bo to jest okres, kiedy są dostępne lody, różne desery na bazie właśnie jaj, tudzież nabiału źle przechowywanego. Z boreliozą stykamy się też, to jest choroba bakteryjna i z powikłaniami neurologicznymi właśnie w tej chorobie. Kolejną chorobą, która często występuje, jest krztusiec. Krztusiec obecnie zbiera swoje nowe żniwo. Jest to ciężka choroba, która przez w sumie nawet kilka, kilkanaście tygodni, do 12 tygodni występuje męczący suchy kaszel, aż do odruchu wymiotnego. Jest to dość ciężka choroba i może się zdarzyć również dość też bardzo ciężka choroba, sepsa meningokokowa, gdzie faktycznie szybka pomoc medyczna jest niezbędna, żeby uratować nie tylko zdrowie, przede wszystkim życie dziecka.
Tutaj właśnie wymieniłaś te różne choroby i tak sięgam pamięcią, które choroby były popularne w moim dzieciństwie, tak powiedzmy popularne. Później o nich słuch jakoś zaginął i teraz one właśnie powracają, niektóre z nich. Więc z czego to wynika?
Powrót chorób wynika być może tak. Przede wszystkim część dzieci w chwili obecnej jest już nieszczepiona. Rodzice rezygnują z różnych powodów ze szczepień dzieci. Myślę, że też to jest związane z ruchami migracyjnymi w obrębie Europy i te choroby gdzieś się pojawiają, a poza tym choroby też mutują, więc pojawia się jakiś wirus, który w sprzyjających okolicznościach może zmutować i po prostu się gdzieś to wszystko odnawia. Może też jest słabsza odporność dzieci danej populacji. Po prostu dzieci są może słabsze w tym momencie, co też wynika z wcześniejszych przyczyn, jak rozmawialiśmy, z kondycji zdrowotnej dzieci w Polsce.
Więc właśnie w jaki sposób chronić dzieci, żeby tych chorób nie było?
Jak je chronić? Przede wszystkim należy budować im dobrą odporność. Jak zadbać o odporność? Należy przede wszystkim dbać o odpowiednią, urozmaiconą dietę bogatą we wszystkie składniki odżywcze, bogatą w warzywa, owoce również. Warto też budować taką odporność w oparciu o aktywność fizyczną. Dzieci, które mają większą wydolność organizmu, rzadziej zapadają na różnego typu choroby. Na pewno też bardzo ważne są szczepienia ochronne, które chronią nie tylko populację, daną osobę, która przyjęła to szczepienie, ale chronią też tak zwane osoby, które nie mogą zostać zaszczepione. Są to na przykład noworodki, niemowlęta, osoby z deficytami odporności, których szczepienie mogło zabić po prostu takie osoby. Myślę, że też ważne jest unikanie kontaktu osób zdrowych z chorymi. W takim sensie, że na przykład jeżeli my jesteśmy chorzy, to nie odwiedzamy zdrowych znajomych, nie idziemy z dziećmi chorymi do innych znajomych, żeby się one wzajemnie zarażały. Prawidłowa taka higiena życia, czyli na przykład zatykamy usta podczas kaszlu, chusteczki po użyciu są jednorazowe, ale nie wszyscy o tym pamiętają, wyrzucamy od razu do kosza, myjemy ręce. I wiadomo, żeby wzmacniać odporność, też nie należy palić papierosów tradycyjnych czy elektronicznych przy dzieciach, czy w ogóle każdy palacz jest jednak narażony na różne infekcje. Obecnie dzieci też palą, nastolatki.
I ten wiek coraz bardziej zaczyna niestety spadać.
Ograniczyć coraz bardziej, dokładnie. Tak jak mówiłam, mycie rąk przede wszystkim przed jedzeniem, po powrocie do domu, z podwórka, z jakichś zabaw, z placów zabaw, ze szkoły, z zakupów, ale też nie możemy popadać w taką skrajność, czyli dbanie o taką sterylność środowiska w domu jest bardzo niesprzyjające dla odporności dziecka, bo jednak jakiś kontakt z drobnymi wirusami, no może nie z brudem, ale z takimi infekcjami też jest dzieciom potrzebny, bo w tym momencie one też budują swoją odporność, kontaktują się z różnymi chorobami, więc nie dezynfekujemy wszystkiego w domu, nie używamy środków chemicznych, szczególnie do tego, bo to też są substancje szkodliwe dla rozwijającego się organizmu. A z biegiem czasu dzieci jak zaczną chorować, powiedzmy w żłobku, w przedszkolu, z biegiem czasu chorują coraz mniej, bo ich odporność wzrasta. Dzieci rodzą się z niedojrzałym układem odpornościowym.
Bo generalnie zawsze mówiono o tym, żeby, zwłaszcza w czasach COVID-a, żeby dezynfekować te ręce, ale pojawiały się również głosy, które mówiły, żeby tego nie robić za często, bo bakterie, których nie widzimy, a które mamy na dłoniach, zaczynają się na te środki dezynfekcyjne uodparniać.
Tak, takie badania, słyszałam o takich badaniach. W takim życiu prywatnym najważniejsza jest właśnie taka główna higiena rąk i unikanie tych właśnie ognisk chorobowych, natomiast w szpitalach i instytucjach takich medycznych dezynfekcja jest niezbędna, ale to oczywiście wiąże się z specyfiką po prostu pracy w tych miejscach i przebywania.
Sięgnęliśmy wątku chorobowego, no bo tych chorób no to tak naprawdę w 100% nie unikniemy. Z dzieciństwa pamiętam, jak zawsze moja babcia mówiła, że na chorobę najlepszy jest herbata z syropem, tutaj czosnek, tu cebula. Czy to dzisiaj jeszcze się sprawdza?
Na pewno domowe sposoby wspomagają leczenie takich właśnie drobnych przeziębień i przede wszystkim wpływają na budowanie odporności. Tak jak tutaj wspomniałeś, herbatka również z soczkiem malinowym jak najbardziej można stosować u dzieci. Natomiast nie zastąpi to leczenia, jeżeli dziecko faktycznie jest już bardziej się rozchorowało. Jakieś drobne przeziębienie, wzmacnianie odporności jak najbardziej, jakieś delikatne właśnie sok z czarnego bzu też, odpoczynek, na przykład imbir też działa przeciwwymiotnie, dbanie o właściwe nawodnienie też jest starym sposobem, po prostu pijmy dużo, nieważne czy to Nasze babcie wspominały, czy to są herbatki, czy soczek właśnie z wodą, ale żeby dużo pić, też właściwe nawodnienie jest niezbędne do szybkiego powrotu do zdrowia. Płukanie może nosa solą morską, takie sposoby, inhalacje z samej soli fizjologicznej, miód jak najbardziej łagodzi na przykład kaszel, ale miód, uwaga, nie można miodu podawać dzieciom do pierwszego roku życia. Dopiero po pierwszym roku życia, jeżeli dziecko nie jest uczulone, to też wszystkie nowe rzeczy wprowadzamy z zachowaniem właśnie takiej czasu jakby wprowadzania, że wprowadzamy, czekamy, jak dziecko zareaguje. To też muszę o tym wspomnieć, ale jeżeli pojawiają się jakieś niepokojące objawy u dziecka, czy objawy narastają, na przykład gorączka nie spada, czy pojawiają się nowe objawy, dziecko jest coraz bardziej apatyczne, należy udać się do lekarza i wtedy już domowe sposoby niestety nie dadzą rady.
No i właśnie i tutaj zahaczamy o pewną ważną sprawę, trochę podpadającą, można powiedzieć, pod nieodpowiedzialność, a mianowicie w ostatnich latach często mówi się, że ludzie za często proszą lekarzy o przepisywanie antybiotyków. Czy rzeczywiście tych antybiotyków powinniśmy unikać, czy może stosować wtedy, kiedy to jest naprawdę, ale to podkreślam, naprawdę konieczne?
Antybiotyki działają na bakterie. Antybiotyki nie działają na wirusy, więc to jest podstawowa rzecz, o której należy powiedzieć i przypomnieć. Uważam, że lekarze, którzy przepisują antybiotyki, wiedzą, w jakich przypadkach powinni je wypisywać. Natomiast szerokie stosowanie antybiotyków w ostatnich latach, ostatnich w sumie dziesięcioleciach wpłynęło na wytworzenie się oporności u bakterii i w tym momencie mamy na świecie, również w Polsce, tak zwane superbakterie, na które nie mamy żadnego lekarstwa. Podkreślam, żadnego lekarstwa. Zapadając na infekcję, którą wywoła właśnie ta superbakteria, niestety musimy liczyć tylko na nasz układ odpornościowy. Nie ma na nią lekarstwa. Więc tak, ale jeżeli właśnie chodzi o to, to myślę, że w tym momencie lekarze doskonale wiedzą, kiedy przepisywać antybiotyki. Natomiast wiem, że zdarzały się i zdarzają się do tej pory osoby, którzy wymuszają na lekarzach wypisanie recepty na antybiotyk, bo może jednak antybiotyk trzeba. Natomiast mam nadzieję, że lekarze nigdy nie będą ulegać takim jakby prośbom, <laughs> groźbą.
Bo żebyśmy też, żeby słuchacze dobrze zrozumieli, jeżeli lekarz nam przepisuje na przykład na 7 dni antybiotyk, to mimo tego, że na przykład po 4-5 dniach już się dobrze czujemy, mamy stosować go 7 dni. Nie 6, nie 8, tylko trzymać się sztywno tych 7 dni.
Tak. Tak, dokładnie. Lekarze wyznaczają dokładnie dawkę, w jakiej ma zostać podany antybiotyk. Nie możemy, na przykład jeżeli antybiotyk mamy przyjmować 2 razy dziennie, trzeba przyjmować ten antybiotyk 2 razy dziennie co 12 godzin, czyli na przykład jest to godzina 8 rano i godzina 20. Nie przesuwajmy tych pór. To jest bardzo ważne, żeby właśnie antybiotyk został przyjęty w danej godzinie, o danej godzinie, zawsze regularnie. Jeżeli jest to antybiotyk raz dziennie przyjmowany, zawsze jest to stała pora, na przykład 12 w południe. Nie zmieniamy tych pór, nie przesuwamy. Wiadomo, 5-10 minut Nie zrobi różnicy, ale godzina, dwie już jednak narusza nam działanie bakteriobójcze, tudzież bakteriostatyczne danego antybiotyku.
No tak się właśnie zastanawiam, no bo czasy się jednak zmieniają, medycyna idzie do przodu, a odnoszę wrażenie, jakby chorób było więcej i trudniej było je wyleczyć. No z czego to wynika?
Na pewno rozwój nauki, techniki przyczynił się do tego, że mamy lepsze przede wszystkim metody diagnostyczne. Możemy lepiej zdiagnozować, różnicować choroby i je leczyć. Ale tak jak już właśnie tu wspomnieliśmy, są też nowe szczepy bakterii, na które nie mamy lekarstw. Być może też mówimy o takich sytuacjach, gdzie dzieci umierały, nie tylko dzieci, dorośli również, umierali na jakieś choroby, bo nie mieliśmy lekarstwa. Dzieci ogólnie są w tym momencie słabsze, więc częściej zapadają na różnego typu choroby. Jest też teraz więcej dzieci z wadami wrodzonymi. To też wiąże się właśnie z stosowaniem różnych leków. Jakby ta diagnostyka jest bardziej zróżnicowana, kiedyś te dzieci po prostu nie miały szans.
Pobyt w szpitalu dla dzieci tutaj na pewno jest przeżyciem zupełnie innym niż na przykład wizyta u babci, czy gdzieś wizyta, jakaś wycieczka, czy jakikolwiek inny wyjazd. Z twojego doświadczenia zawodowego, jak postrzegasz reakcję dzieci na chorowanie?
Dzieci reagują bardzo różnie na chorobę i na pobyt w szpitalu. To też zależy, czy to jest choroba ostra, czy choroba przewlekła. Natomiast może powiem, jak to wygląda, jak dzieci przychodzą do szpitala, bo ja pracuję w oddziale szpitalnym. Jeśli chodzi o niemowlęta czy o małe dzieci, one reagują głównie płaczem, krzykiem, nawet na próbę nawiązania kontaktu, na wypowiadane przez nas imię tego dziecka. Pojawia się lęk separacyjny, jeżeli takie dziecko zostaje samo, powiedzmy, z różnych powodów nie może z nim rodzic zostać. Pojawiają się zaburzenia, na przykład kłakienia wtedy, snu. Najtrudniejsza jest w ogóle hospitalizacja dzieci od 6 do 3, 4 roku życia, bo wtedy dziecko jest silnie przywiązane do rodzica.
Od 6 miesiąca, jak rozumiem.
Od 6 miesiąca do 4 roku życia. Przed 6 miesiącem życia dzieci potrzebują, wiadomo, też rozpoznają rodzica, czują zapach, to nie wcale nie będę z tym dyskutować, ale jest łatwiejsza hospitalizacja, wtedy dziecko aż tak jeszcze nie rozpoznaje matki, da się mu, zapewniając mu właściwą opiekę, czyli nosząc, kołysząc, może, czy na przykład wtedy może babcia być z tym dzieckiem, nie jest to konieczne, żeby to powiedzmy matka była. Natomiast od 6 do tego 3, 4 roku życia najlepiej jakby w trakcie hospitalizacji był z takim rodzicem, z dzieckiem rodzic właśnie, z którym lepiej, jest do niego bardziej przywiązane na przykład dziecko, czyli przeważnie to jest mama po prostu, ale nie mogę też wykluczyć tatusiów, którzy się też świetnie opiekują swoimi pociechami. Natomiast starsze dzieci, czy już tak przedszkolaki i W wieku szkolnym przeważnie po prostu boją się zostać na przykład na noc w szpitalu, chcą wrócić do domu, też właśnie płaczą, też czasami nie chcą jeść, czy nie chcą jeść tych posiłków, które są właśnie podawane w szpitalu, bo chcą coś na przykład od babci, od mamy. Pojawiają się bóle głowy, bóle brzucha, takie częste przychodzenie do nas jako do personelu, że a boli mnie brzuszek, ale po chwili rozmowy czy takiego zainteresowania się dzieckiem, dziecko się uspokaja, na przykład zasypia. Natomiast nastolatki to tak, albo przyjmują to ze spokojem, albo pojawia się bunt, albo pojawiają się czasami krzyki, jeżeli jest tutaj, no zależy z jakiego powodu jest hospitalizowane dziecko, tęsknią za rówieśnikami, też się boją, nastolatki też się mogą bać, a jeżeli przychodzą pod wpływem alkoholu czy środków odurzających, to są agresywne. Na pewno hospitalizacja jest ciężka dla dziecka na miarę jego wieku, na miarę jego stanu fizycznego i psychicznego. Natomiast dzieci z chorobami przewlekłymi, które co jakiś czas muszą trafić na badania kontrolne do szpitala, raczej lepiej odnajdują się w danej sytuacji. Oczywiście podczas przyjęcia do szpitala umożliwiamy, wręcz zachęcamy rodziców, żeby byli z tymi dziećmi, żeby dostają też odpowiednie warunki. Myślę, że dostają fotel nawet do spania albo łóżko, zależy od możliwości oddziału. Dziecko też może mieć ulubiony kocyk, jakąś poduszkę, pluszaka swojego ulubionego. Dziecko nie musi też chodzić na przykład zawsze w piżamce, tylko w wygodnym stroju, który lubi. Też właśnie chcemy umożliwić tym dzieciom taką atmosferę, przyjaźń jakąś taką, więc rozmawiamy z tymi dziećmi, szczególnie podczas procedur. Natomiast nigdy nie okłamujemy my jako personel dzieci, że na przykład coś nie będzie boleć. Uspokajamy je, ale nigdy nie okłamujemy. Warto przypomnieć, że istnieje coś takiego jak Europejska Karta Praw Dziecka w Szpitalu, która ma właśnie tam 10 podpunktów. Między innymi chodzi o to, że właśnie rodzic ma możliwość bycia przy dziecku. Także naprawdę skrajne są przypadki, kiedy rodzic nie może być z dzieckiem. Też chronimy dzieci przed zbędnymi badaniami. Każde badanie czy wykonanie jest tak czasowo spięte, żeby te dzieci nie odczuwały właśnie stresu, lęku. Rodzice powinni też przygotować swoje dzieci do takiej planowej hospitalizacji, jak przychodzi na jakieś badania kontrolne czy diagnostyka taka planowa, żeby to dziecko po prostu się nie bało, przychodząc do nas, jak będzie wyglądać dana hospitalizacja. I oczywiście jeszcze muszę przypomnieć, że jeżeli chodzi o te rzeczy przynoszone do szpitala, oczywiście najrozsądniej jest ograniczyć je do minimum, czyli jakaś powiedzmy jedna zabawka, własny ręcznik, a nigdy nie przynosimy całych plecaków różnych zabawek, bo te rzeczy później po powrocie do domu należy dokładnie wymyć, wyprać, tak żeby nie przynosić tych bakterii szpitalnych do domu.
Tak się zastanawiam właśnie, skąd ten strach u dzieci budzi się związany Ze szpitalem, ale tak sobie myślę, że wiadomo, nie wszystkie dzieci, ale są takie na przykład, które pamiętają babcię, dziadka, które na przykład umarło w szpitalu. Czy z tego może wynikać ten strach przed szpitalem?
Tak, na pewno różne sytuacje. Właśnie nie powiedziałam o tym, że też wpływa na to poprzednia na przykład hospitalizacja. Jeżeli dziecko jest już któryś raz w szpitalu i pamięta z poprzedniej hospitalizacji na przykład jakąś nieprzyjemną sytuację, czy nawet zakładanie wenflonu, czy jakąś bolesną procedurę, czy właśnie tak jak tu wspomniałeś, kojarzy szpital z odejściem na przykład kogoś bliskiego, jak najbardziej to też może być czynnik właśnie sprzyjający trudności w hospitalizacji i jakichś problemów w czasie kolejnej hospitalizacji.
Ostatnie lata, jeżeli chodzi o służbę zdrowia, to przewijał się zasadniczo jeden temat, mianowicie COVID-19. I tutaj właśnie chciałem zahaczyć o kwestię, uważam, dość, dość istotną, jak pandemia COVID-19 wpłynęła tutaj na zdrowie fizyczne i psychiczne dzieci. Czy okres izolacji, któremu wszyscy zmuszeni byliśmy poddać się, wpłynął jakoś zauważalnie na zdrowie fizyczne bądź też psychiczne dzieci?
Na pewno zdrowie właśnie fizyczne i psychiczne dzieci od tego czasu uległo pogorszeniu, niestety muszę powiedzieć. Jeżeli chodzi o zdrowie takie fizyczne, to tak jak już wcześniej wspominaliśmy, te antyzdrowotne postawy nasiliły się, czyli dzieci właśnie nie chcą uprawiać żadnej aktywności fizycznej, niestety niewłaściwa dieta, przesiadywanie przed komputerami, przecież można zadania zrobić przez internet, także to też wpływa źle na dzieciaki. Zmniejszyła się też ich odporność przez to, co my zauważaliśmy pracując właśnie w oddziale. W trakcie epidemii COVID było nawet troszkę mniej tych hospitalizacji, muszę powiedzieć, gdyż nie było właśnie takiego kontaktu dzieci między sobą. Dzieci się nie kontaktowały, po prostu nie chodziły do szkoły, więc też nie chorowały. Ale zaraz po otworzeniu szkół, że tak powiem, dzieciaki z powrotem zaczęły ze zdwojoną siłą, można powiedzieć, przychodzić do nas. Z tego powodu, że nagle obniżyła im się odporność, bo właśnie nie było takiego stałego kontaktu z rówieśnikami. Oczywiście też, jeżeli chodzi o zdrowie psychiczne, tutaj jest też poważna bardzo sytuacja. Nasiliły się i pojawiły się zaburzenia adaptacyjne u dzieci, które wcześniej takich problemów nie miały. Poza tym wiele dzieci zmaga się z lękami, z depresją, z myślami takimi rezygnacyjnymi. Jest to rzeczywistość chyba też obecnych czasów, może nie tylko samej tej epidemii. W sumie żyjemy wszyscy w pewnym takim biegu. Zakupy robimy przez internet, nawet nie musimy wychodzić z domu, z koleżankami, kolegami porozumiewamy się przez internet, mamy różne portale społecznościowe. Młodzi ludzie uważają, że nie muszą się spotykać z innymi, a że są w kontakcie z innymi. Natomiast to źle wpływa na ich kondycję psychiczną przede wszystkim i obserwujemy dużo właśnie takich, no też myśli samobójczych i też prób. No ale o tym to jest trudny temat i myślę, że na inną rozmowę, że tak powiem. Wiele też mamy takich sytuacji, gdzie dzieci nagrywają różne filmiki, zdjęcia sobie robią nawzajem i właśnie wpuszczają w różne portale społecznościowe. To też źle wpływa, bo każdy jakiś głupi błąd dziecka czy nastolatka jest od razu hejtowany przez szerokie grono ludzi kompletnie niezwiązanych z danym dzieckiem. To też rodzi właśnie te problemy fizyczne, psychiczne w sumie.
Aby podsumować tutaj wątek COVID-a, jeszcze jedno pytanie. Czy zbieramy żniwo COVID-a obecnie na początku 2025 roku?
Jeszcze myślę, że tak, właśnie jeżeli chodzi o te... Dzieci nawet też wspominają, że najtrudniejszy czas właśnie był, kiedy one nie mogły chodzić do szkoły i nie spotykały się. I wtedy właśnie dzieci też ze sobą nie kontaktowały się i nie ma tych więzi w poszczególnych klasach. Na przykład nowa klasa, która pierwsza, czwarta i pierwsze licealne klasy średniej szkoły nie miały okazji do zawarcia znajomości, przyjaźni takich w szkole. Ale w szkole też teraz głównie królują telefony na przerwach, więc też tych kontaktów takich, które jeszcze może my pamiętamy z naszych czasów dzieciństwa, wczesnej młodości <laughs> nie ma, po prostu nie ma.
Więc już tak naprawdę na sam koniec, czego życzyć pielęgniarkom i małym pacjentom na ten 2025 rok?
Myślę, że małym pacjentom przyda się <laughs> zdrowie, nam też. Oczywiście choroby ostre były, są i będą, ale to zdrowie myślę, że wszystkim się przyda. Myślę, że też dobrego humoru <laughs> wszystkim, żeby w tych trudnych sytuacjach zarówno my jako personel, jak i dzieciaki, żeby potrafili znaleźć też taką odskocznię w sumie i jakieś, i fajnych pomysłów na bajki i piosenki <laughs> dla dzieci.
No to do tych życzeń się serdecznie i z całego serca przyłączamy. Dziękuję serdecznie za rozmowę. Lidia Jabłońska, pielęgniarka, specjalista w dziedzinie pielęgniarstwa pediatrycznego, była moim gościem. Jeżeli podobał Wam się ten podcast, komentujcie, piszcie. Piszcie też, o czym kolejne podcasty mamy zrobić. A tak odrobinę prywaty sobie jeszcze pozwolę na koniec. Bardzo się cieszę, że ta rozmowa z Lidią nam się udała, ponieważ wszystko robiliśmy na łączach internetowych, a wiecie, jak to czasami z przedmiotami jest, złośliwość rzeczy martwych wygrywa z nami ludźmi. Także dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za dzisiejszy odcinek i do zobaczenia w kolejnym.